Siema, siema, widzowie, tej strony wasz ulubiony YouTuber, czyli Luki Moki. Dzisiaj zagram w Minecraft Bedrock Edition. Jak coś, to będzie z tego świata daily na tym kanale. Bo ja nie mam pomysłu, co nagrywać, to będzie po prostu daily na tym kanale z tego świata, czyli będzie to Lukaszowo sezon drugi. Bo na moim drugim kanale był y, też Lukaszowo, ale pierwszy sezon tam będzie. A tutaj na tym kanale, czyli Luki Moki, będzie po prostu drugi sezon. Jak to, to te Lukaszowo się wyróżniają od normalnych serii, że chodzi, że gramy po prostu na wersji Bedrock Edition na no telefonach i komput, no telefonach i no. Ale teraz będę miał, ale teraz zagram sobie na tablecie, nie na telefonie. Dobra, to zróbmy sobie item najpierw. I po prostu będzie daily. Przez te kilka dni. Albo przez cały miesiąc być daily tego ser... z tego świata. O, patyk tu są darmowy. I tak złożymy patyk. Kopimy się na dół. I kopiemy sobie kilka tam kamieni. Mm-hmm.
Sorry za cięcie, widzowie, bo musiałem tylko pójść, wysikać się. No, no, no wiem, że to jest tej hańba. No rozumiem, ze dwóch, rozumiecie. Dobra, widzowie, to, to zrobimy po prostu timelapse, jak znajdziemy jakieś fajne miejsce do bazy. Dobra, to lecimy.
Yy, dobra, widzowie, jesteśmy po timelapsie. I patrzcie, co znaleźliśmy wioskę. W tym wiosce będziemy mieli chyba to nasze Lukaszewo. I są dwie, dwie kowale. Pierwszym jest diamenty mamy i żelazny kilo. Upgrade potężny. Yy, jak na start. Diaksy i żelazo. Potężny start, widzowie. Chciałbym powiedzieć. I jeszcze drugi kowalik tutaj jest. A tutaj takie gorsze trochę. Ale mamy siodło. Potężny start na starcie. Już mamy pół, pół seta żelaznego. No i tutaj będzie nasza wioseczka, w której będziemy mieszkać, czyli dru-, drugi sezon Lukaszowo. Ej, mamy, o goście, mamy te zamień? To zombiaki mamy zabijać i będziemy mieli ten... O jedzenie tam jest. Czyli marchewy, marchewy, marchewy i buraki. Nie będę taki zły, zasady wszystko. Od razu, żeby rosło, żeby wyrosło na jedzenie. Mhm. A to jest tej punkt, musimy zabrać wtedy nacionka. Siema. Nie, marchewy. Co? Trzeci kowal? Co? Trzeci kowaliko? Teraz mamy klatę to i siedem żelaza. Aha, dobra, to będzie tutaj, będzie nasza, moja baza to będzie tutaj. Czyli ty kowalu. Aha. W tym kowalu będzie moja baza na tą chwilę. Dzieciaku, obudzaj. Obudź do silnika i idź chrapko. Chrapańko.
Nie, zostawcie mi villagę. Dobrze, dobrze. Dobrze, że na mnie. Co to mam raz? Dobra. Mm, I mamy, no, tylko spodnie nam brakuje. Spodnie będziemy mogli zaraz mieć, będziemy mieć całego seta żelaznego. No ja minuję i wierzę, że to mam. Jak mówiłem, to tutaj będzie nasza baza. I tutaj nasza skrzynka i pyk. Wystawiłeś sobie punkt odrodzenia. Widok. Dobra widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka. Jak coś nie będę nagrywać dalej, bo mi się wyładuje tablet i no i mi się nie chce ładować i chcę, i chcę już rzucić ten odcinek dla was. To widzimy się już jutro w tej samej miejscu chyba. To na razie i sorry, że taki krótki, to na razie.